Panie profesorze, co ta nagroda, którą dzisiaj pan profesor odebrał, oznacza dla pana profesora?
Muszę powiedzieć, że to jest jedna z, z najważniejszych nagród, e, e, które miałem okazję w ogóle otrzymać. E, Jest to nagroda dla mnie szczególna z tego powodu, że, e, że są to nagrody, które są e, przyznawane nie tylko lekarzom, ale również pacjentom, organizacjom pacjenckim, właśnie wizjonerom, również Organizacji Ochrony Zdrowia. I myślę, że dzisiejsza gala, w której mieliśmy tak wiele wzruszających też laudacji i przemówień właśnie ze strony też pacjentów, którymi, którym staramy się na co dzień pomóc, to była, była niezwykle wzruszająca i pozwoliła mi zrozumieć, jak, jak bardzo znacząca jest ta, ta nagroda, czy jeszcze bardziej zrozumieć, jak, jak bardzo jest to znacząca nagroda. Także jestem bardzo wdzięczny kapitule. I to zresztą, o czym też wspomniałem na, podczas moich krótkiego, mojego krótkiego wystąpienia, to jest nagroda e, przede wszystkim dla całego zespołu, nie tylko zespołu przede wszystkim oczywiście kardiochirurgii, e, ale również, e, ale również w ogóle zespołu Państwowego Instytutu Medycznego M S W I A, dlatego że z jednej strony, tak jak wspomniano w laudacji, jeszcze zaledwie kilka pojedynczych lat temu byliśmy w środku walki z kowidem, gdzie nasz instytut no, był tym, tą jednostką, która była stała na pierwszej linii i rzeczywiście dokonywała, mogę śmiało powiedzieć, cudów na skalę europejską, jeśli chodzi o ratowanie tych pacjentów. I zdałem sobie tutaj właśnie sprawę, że w ciągu tych kilku lat potrafiliśmy i zespół, ci ludzie wspaniali potrafili no właśnie jak Feniks z popiołów powstać i, i tworzyć teraz medycynę na najwyższym poziomie europejskim. Ten nasz, ten nasz ośrodek kardiochirurgii robotycznej, który okazuje się teraz być największym, największym ośrodkiem kardiochirurgii robotycznej w Europie, to jest rzeczywiście niesamowite osiągnięcie. I mówię to jako osiągnięcie nie swoje, ale zespołu. Muszę powiedzieć, że dla mnie takim doświadczeniem niesamowitym jest to, że ja miałem okazję uczyć się, uczyć się w Niemczech przez pewien czas. Natomiast już w grudniu przyjeżdżają do nas, przyjeżdża do nas zespół ze słynnego szpitala Charité w Berlinie, żeby właśnie uczyć się od nas wykonywania tych zabiegów. I moja refleksja jest taka, że jestem bardzo wdzięczny, że mogłem dożyć takich czasów, kiedy kiedy w polskiej medycynie jesteśmy w stanie też już nie tylko korzystać z nauk innych, ale również, również uczyć innych lekarzy z innych znakomitych ośrodków. I stąd myślę, że w takim właśnie momencie, kiedy ta refleksja do mnie dociera, ta nagroda ma dla mnie specjalne znaczenie.
Tyle się udało. Czy można jeszcze o czymś marzyć?
Nie, no oczywiście. Myślę, że zawsze można i trzeba marzyć dalej. Jest jeszcze wiele potrzeb, przede wszystkim potrzeb pacjentów i jest jeszcze wiele chorób, które, z którymi musimy się mierzyć. Wiele potrzeb pacjentów, jeśli chodzi też o jakość życia, o jakość opieki. Także jest to, jest to taka podróż nieskończona, do której nas tak naprawdę cały czas mobilizują nasi, nasi pacjenci.